Siema ludziska, jesteśmy w moim hotelu już drugi dzień. Drugi dzień. I szczerze zobaczcie, ładnie wszystko. Właśnie teraz jest u mnie... O. A oto i mój Piotruś. Tak.
Mama, father, you. Okay?
Thanks, thanks.
Önemli değil.
Wee. Balloon.
Oh, yeah.
Wee. Headshot.
Okay, bye bye.
Bye bye. Wee. Oh, oh. One.
Ama bozulmasın şeyini. Oh, wow. Foto, foto? Fotoğraf?
No, film, film. O. A jedno jest najlepsze. To, że mamy własny safe. Dam, dam.
Şimdi.
Bye bye.
Bye bye.
O, o. Coś się kamera zepsuła. Tak, klimatyzacja. Wszystko działa. Uuu. Patrz, nowa karta. A nie, to moja stara. Zobaczcie, zobaczcie. To ona właśnie dla nas zrobiła. O. O, ciekawie.
To są nasze buty do wody, bo w wodzie są kamienie. A to jest to wszystko, to jest ten hotel. Teraz jeszcze przejdziemy tam dalej. Tam. To jest normalnie bar. Jest 40 stopni, to jest dopiero mój drugi dzień. Tam jest basen, zaraz się na niego przejdziemy. O. No. Pomocy utknąłem. Pomocy. Pomocy. Please help. O. O. Taki, tak, ej, jak romantycznie. Zobaczcie, jak romantycznie. To jednego balonika wrzucę tu. Drugiego wrzucę tu. Nie. Drugi idzie tu. Nowa woda. A czy są nowe napoje? Tak! Schweppesa mamy! Schweppesa mamy! Zobaczcie, bo... Dobra, mamy nowe wody. Oczywiście nie jest zimna, więc właśnie to jest plus, ale zobaczcie. O, to i tyle napojów, które mamy. Coca-Cola, Fuze Tea, Schweppes. To jest akurat nowość. Czy jest Fanta? O, to jest pytanie. No jak nie ma, to trudno. Jest i Fanta, dobra. Codziennie są dostawy, tylko jak zrobimy. Please make up my room. Zobaczcie, jak ona to ładnie zrobiła. Naprawdę. Bardzo ładnie. Czy ona wzięła stąd ręczniki? No trudno. W ogóle tak. No i to jest dopiero nasz pokój. Tak, tutaj to wasza suszarka. Oczywiście woda nie jest pitna. Telefon do tego. Tutaj wszystko, proszę. Lustro. Kolejne lustro. Dobra, nie będę go ruszał, ale nadal. Zobaczcie na ten fantastyczny zamek. Zamykam. Na guzik zamek. Otwieram i on się też otwiera. To jest akurat takie fantastyczne. A zobaczcie, co najlepsze. Power of...
Tada!
Co, misiaku, co ty porobiłeś tu?
Balony ma były. Jak pięknie, zobacz.
Wstrząknięte.
No pani woźna to zrobiła.
Pani woźna.
Trzeba panią zostawić, wiecie?
I ten.
Bo...
Daj tej pani. To ta pani, co tam z wózkiem jest?
Aha.
No ale jak podejdziesz i dasz jej, bo...
Daj jej. Filipek niech da. Ona się ucieszy.
Zobacz, jak firanki są zrobione wszystko. A napoje ci uzupełniła?
Tak. Mamy Schweppesa jeszcze.
Nagrywasz to?
Ja to
Ale to pani była, jak ty byłeś?
Huh?
Nie, Filip, ty to jesteś Bambi.
No wiem.
Daj jej, daj i powiedz thank you, thank you.
Ej, ale...
Danke schön, thank you.
A wy słyszałeś, co ona powiedziała, jak przyszliśmy? Ja mówię, dzień dobry, ona dzień dobry.
Otwieracie balkon, czy włączamy klimę?
Klimę.
Dobra, a ja mogę się tam po korytarzu pokazać? Korytarz?
Możesz.
A wy tam.
Tylko przyjść później.
Zobaczcie. Winda. Ja wam zaraz pokażę cały hotel. W ogóle o 11, a jest 10:14. To ja najpierw. O, to już jest przejście.
Gel, gel, gel. Hello. Gel. Room. Ha, sen video. Okay, okay, okay. Room. Oh, sorry, sorry. Video mu çekiyordu? <laughs> Eşek.
This video is to my friends.
Ha, my friend'e gönderiyorsun. Oo. Tamam, my friend'e selam söyle. Tamam, hadi. <laughs>
Bye bye.
Bye bye.
Zaraz jedziemy, tam minutę jedziemy, ale najpierw muszę to wam wszystko pokazać. To w ogóle korytarze są takie długie, że nie wiem. No tak, to już jest koniec. Teraz idziemy tam, gdzie jest tak dużo, nie wiem. W ogóle tu wszędzie są te służby pokojowe, to się room service. I mamy już tylko 16%, więc będzie to chyba w kilku częściach, ale pozdro w ogóle. Opłaca się oglądać do końca. Zobaczcie, i to jest dopiero pierwsze piętro, zaraz pójdziemy na drugie, na trzecie i na czwarte. I to jest oczywiście zepsuta winda, więc nie polecam, bo ta winda się zepsuła. No właśnie, jest nawet napisane. A my idziemy dalej.
O, kolejny ten. Każdy pokój wygląda tak jak ten. Nie, to już tak. Codziennie, ja się sobie tą karteczkę, jest wszystko uzupełniane. Teraz tak. Aha. Czyli jak ja tych pokoi nie pamiętam na pamięć. No trudno. Czyli teraz czas na zawracanie. Dobra. 4, 4, 4, 5, 9, 1, teraz tu. O. I teraz idziemy na kolejne. Tak, to tak? A, bo tak. To ja wam pokażę. W windzie jest nawet telefon. Jedziemy na piętro B. Żebym wam pokazał piętro B. Winda, jak wiecie, jest bardzo cicha. O kurde, jedziemy na górę.
Ona gospođa kaže prošla, ona fina žena.
Zobaczcie, jak są. Tam jest spa. Ja wam spa nie będę pokazywał. Ale spa jest naprawdę fantastyczne. Własne baseny, wszystko. Miejsce na kosza i w ogóle. Piękne obrazy. Ping-pong można sobie zagrać. Oczywiście te tafli. I zobaczcie na to. Tak. To jest jedno z najlepszych miejsc wypoczynkowych w tym miejscu. No oprócz własnego pokoju, który jest ciągle sprzątany. Kwiaty sztuczne, miecz też sztuczny. Ale to naprawdę zasługuje na pochwałę za zrobienie. Pozdro.
A, łazienki. Tu nowy exit. A, no tak, to jest nowy exit. Tu jest disco. Nawet pisze Sapphire Disco. Na górze. A tu. Czekajcie. Poczekajcie, muszę latarkę włączyć. Nie to. Wyłącz ten samolotowy. Poczekajcie. Włączyło się na czujnik. Mamy tu koszykówkę. Poczekajcie, to ja wam coś pokażę. Jak jestem dobry po genach taty. Siema. Poczekajcie. Dobra, tak teraz nie trafię. I to jest ten mój. Ale pozdro. Idziemy, tu jest jeszcze ten. A tu widziałem karaluszka, tu jest Sapphire Disco. Ja sobie tu jeszcze przyjdę. Jest to. Pokazywałem to. A co jeszcze? Tam jest Kids Disco nawet. Pokażę sobie. Że tam mamy jest Kids Disco, ale to trochę inne Kids Disco. Tu mamy miejsce do siedzenia oczywiście. To takie luxury, luxury.
To jest taki fryzjer. Tu mamy nawet własnego doktora. Wiem. Własny doktor brzmi dziwnie. Tak. Tu mamy stafony, sobie będziemy chodzili. I idziemy windą do lobby, w którym wam pokażę co i jak. I oczywiście polecam wybrać się tu na wakacje. No i dajcie łapkę, subika z dzwonem. My wzywamy na dół, czy na dół jadę? Chociaż, ale to trochę wygląda tak strasznie, bo takie mogę się każde światło zgaszę. Poczekajmy na windę. Wiecie. Kinder. Kinder, a tu chodzi o children. Kinder. Tak, jestem kinderkiem. Tak, jestem kinder. Po prostu pójdziemy schodami. Nie są aż takie wkurzające. Zaraz wyjdziemy oczywiście na dwór. To jest całe lobby. Tu jest recepcja. Dobrze, dobrze. Tu jest dwór, tu są dwa piękne żyrandole. To są sklepy, a to jest mapa pierwszego piętra. I to Market Shopping Center. Idziemy. Wychodzimy w cukierni. Mam tego, mam nawet makaron. Tylko że cukiernia jeszcze nie jest otwarta. Ale pozdro. Pierwsze piętro wygląda tak samo. Trzecie też tak samo. Czwarte też tak samo. Wszystkie mieszkalne. Ale jeszcze wam nie pokazałem dworu. Ja wam teraz pokażę. O Jezu, ale buchnęło gorącem. O Jezus. Nie widzę, co nagrywam nawet. Tak świeci słońce, że nie widzę, co nagrywam. Tam oczywiście jakaś imprezka. Ja to wam wszystko pokażę.
Tam jest ta restauracja, restauracja. Proszę bardzo, oto i basen. Zaraz jeszcze dojdziemy do zjeżdżalni. Najpierw wam tu wszystko pokażę.
Co ona robi?
No wszystko to jest basen. To jeszcze on jest w kształcie L. Tam jest pozdro. Okej, to jest ratownik na... O, fajnie. To mamy Crispy Kids World. I tu no, jak zawsze, ja raczej tak, mini basenik, nie będę wchodził, bo jestem słabka. Mini zjeżdżalni, mini nawet te. Ale Kids Club jest świetny. Tu jeszcze koteł mieszkam tak naprawdę. To już wczoraj ugryzł chłopca. To niemiły. Kotek. Tu mamy Kids Club. A tu mam takie trochę dziwne toalety ważne. Dwa te. Dwa te, tu się przechodzi, tu jest sedesik, po drugiej stronie tak samo. Tutaj jest tu w środku jakaś Kids Club. Oczywiście tak, mini basenik. Idziemy teraz na zjeżdżalnię, a później się wracamy. No i co, tu jest w ogóle scena, jakieś tam są jakieś imprezy. O 20:40, bo to jest w ogóle 19:40, u nas to 20:40. Tu. Zobaczcie, tu już się kończy basen, zaczyna się duża scena i są zjeżdżalnie wodne, które ja wam zaraz pokażę. To jest takie... To też a, to jest beach gimnastyka. To jest takie... Są, zobaczcie. Ja wam teraz wszystko pokażę. Tu ktoś właśnie zjeżdża.
Jadą. To już trochę wolno, ale nadal jadą. Zobaczcie. To jest taka bomba. Jeszcze jakby ktoś z niebieskiej zjechał, to by było bardzo fajnie. Oj, będzie bomba, widzowie, będzie bomba. Pum! Dlatego właśnie... O, jeszcze tu ktoś skacze. Nagramy. Ja chcę wam pokazać, jak to w ogóle się zjeżdża. W ogóle jak się zjeżdża, to ciśnienie jest takie mocne, że nie wiem.
Te azt mondtam, hogy tényleg.
Tego no... Ja już
Most megyek
sobie wszystko zjeżdżałem. Czerwonej jadę tak wolno, że nie wiem. Dobra, gościu zjeżdża. Jedzie, jedzie. Bum! Dobra. No to idziemy teraz do baru. I to są takie bary plażowe. Czekajcie. Bary plażowe. A teraz właśnie... O, można sobie hamburgera, kepsa, czy wszystko. Naprawdę. A my teraz wracamy do hotelu. W ogóle jeszcze plaży wam nie pokazałem. Ale to już w następnym filmiku, tak gdzieś wieczorem. A woda na plaży nie będzie gorąca. W ogóle ona tam jest taka słona, jakby się sól jadło. Naprawdę tu w hotelu woda jest niejadalna. A to na plaży woda jest słona jak sól. To są właśnie trochę takie małe minusy. O, dobra. No, zaraz mamy o 11 zebranie. Nie gadaj, że no kurde, utraciłem Wi-Fi. Świetnie. No trudno, zaraz wam to i tak wyślę. Film na
No, iPhone America. Nie, to
Dobra. O, ochłoda. Jeszcze większa niż poprzednia. No i dobra.
Idziemy. No i co? Ja żegnam. Pa, pa.